Viktor Orban nie ma sympatii politycznych, ma interesy. Jak wiesz, niestety on nas kosztuje, z tego co pamiętam, chyba 2 miliardy złotych, a mianowicie rząd Prawa i Sprawiedliwości, szanowni państwo, rząd PiSu, żeby nie było wątpliwości, dostarczył uzbrojenie na Ukrainę o wartości około 2 miliardów złotych, z tego co pamiętam, ale bym powiedział, za ten sprzęt dostarczony Ukrainie walczącej z Rosją miała zapłacić Unia Europejska. Niby się wydawał fajny biznes, zobacz, dostarczamy, kto inny płaci. No ale jest jeden szkopuł. Na to musiało jednomyślnie wyrazić zgodę wszystkie państwa członkowskie. I kto zablokował kasę dla Polski? Pytanie. Czy znasz odpowiedź?
No to idąc dedukcją, myślę, że niestety Viktor Orban.
Jak widzisz, bym powiedział, Viktor Orban naciął, tak jak na grze w trzy karty na Górniaku, w Łodzi mówimy na Górniaku, nie wiem jak mówimy w Warszawie, kiedyś bym powiedział na stadionie dziesięciolecia, naciął rząd PiSu na naprawdę ogromną kasę. Szanowni Państwo, te pieniądze do tej pory Polsce nie przekazano, Viktor Orban to dalej blokuje. Tyle kosztuje sympatia, relacje Viktora Orbana z Prawem i Sprawiedliwością.
Partnerem strategicznym kanału Goniec jest Aquaphor, producent filtrów do uzdatniania wody.